Siemaneczko ludziska, z strony wasz host Max Nie Umie Grać w kolejnym odcinku Cat Hidena. Znaczy, tego na Cat Building Full of Cats 2. <laughs> Wszystko wspólnego z kotami. Tu mieliśmy znaleźć tabliczki. Mieliśmy znaleźć jednego ukrytego kota. Okej, znaleźliśmy przypadkowo coś, tylko jak klikałem. Ale tylko klikać. Bo ja szukać. Szen. Jak widzę. No, myśmy wcześniej, ja już zacząłem wcześniej grać niestety. Jak widzimy w poprzednim odcinku, już tu wlazłem, a miałem nie wchodzić. Więc ciekawe, ciekawe. O, mamy kolejny. To tak naprawdę okładki płyt. One chyba są, gdzieś potem one leżą, nie? Okej. Czy ja przypadkiem znalazłem kota? Tu był? A ja sobie tylko tak klikam randomowo. Szukam ukrytego kota oczywiście, nie? Ale fajnie, że większość tabliczek mi zostało. Tak mało. Dwa koty mi brakują. Ale ambient tu jest teraz świetny. To wygląda jak tabliczka. O! Kocio złodziej. <laughs> Dobra, zostały mi tylko dwa koty i L tabliczko. L tabliczko. L tabliczko. L tabliczko. Gdzie jesteś, tabliczko? Gdzie jesteś, tabliczko? Gdzie jesteś, tabliczko? Będę musiał sobie pomóc. Będę musiał sobie pomóc. O, będę musiał sobie pomóc. No dobra, bo ja jestem przyzwyczajony do szukania ukrytych kotów, a ja tutaj teraz trzeba się napatrzeć, a nie szukać ukrytych kotów. A sobie lupę zostawimy co najwyżej na... Jeżeli oczywiście znajdę, bo to nie jest oczywiście pewne, że znajdę. Znajdziesz czy nie znajdziesz, było to jest pytanie, panie. <laughs> Brzmiało to dość dosadnie. Dobra, wiesz co? To tak można wiecznie szukać. Serio tutaj? Okej.
Potem pójdziemy gdzie indziej, nie? Okej, jeszcze jeden kot. Gdzie on może być? Ja nie widzę. Nie, to nie jest tabliczka, tylko po prostu płyta. Musisz znaleźć płyty muzyczne. Okej. Gdzie ten kot był? Kocham kącie. Dobra. Chodźmy na tron! <laughs> Masz kota. Dobra. A co trzeba znaleźć, jeżeli chodzi o... Mamy akurat wszystko. Okej, tu są też trzy... O, mamy kolejny. Okej. Myślałem, że wiesz, wyskoczy mi kot z kibla. Okej. Ale inny kot mi wyskoczył. Sprawdzić trzeba wszystko. Tak. Widzę cię. <sighs> Już, wiesz, jest... Teraz lepiej to znajduję, nie? Już zaczynam się powoli domyślać, co jeszcze. Zabawne... A, jest jeszcze płyta tu jest. Okej. Nie wiem, ja za słabo znam okładki płyt, ja nie znam prawie w ogóle niektórych z zespołów, więc nic mi to nie mówi. Jeden zwykły kot i jedna płyta, dobra. Trzeba poszukać po tych półkach. Czy nie ma gdzieś płyty leżącej? Tutaj. O, jest! Git. No i weźmy sobie ostatniego kota, znajdźmy. Mamy koty w kiblu. No i mamy sypialnię, okej. Okej, jakaś płyta. Czy tu jest jeszcze jakiś kot ukryty? Nie. Całe szczęście.
Trzeba sprawdzić, czy nie ma tu jakiegoś ukrytego kota. Trzeba oczywiście znaleźć płytę. Uhuhu, ile kotów. Skąd ja to wiedziałem? Jeszcze stąd wie. A, tu jest to! Okej. Też ta kolekcja cała, co zbieramy. O, nie mogę użyć The Scrolls. To tylko stają tylko naklikać koty i tyle. Dobra. Jeszcze mogą być koty, ale gdzie jeszcze mogą być płyty? O, koty na pewno gdzieś tutaj w pobliżu łóżka, bo to jest coś takie nabdziubane. O, właśnie. Takie rzeczy. No i mamy wszystkie koty. To jest grane. A, deszcz. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Leje na zewnątrz, dobra. Okej, burze takie jak to zawsze przypominają mi dni spędzone na ulicy. Żadnego suchego miejsca, w którym mógłbym się skulić. Żadnego człowieka, który mógłby mnie pocieszyć. Musimy działać szybko, posprzątajmy bałagan, naprawiamy to, co zostało uszkodzone i ratujemy przemocone, przestraszone kociaki. Na razie zapewnij im bezpieczeństwo na dachu, zróbmy to razem. Ło. A jeszcze zbieraj śmieci i zbieraj koty. Dobra. No. Tego się szczerze nie spodziewałem, że będziemy takie rzeczy robić. Że będziemy musieli dosłownie wyjść na zewnątrz.
O nie, nasz blok trzeba naprawić. Dziurwy się porobiły. Potrzebujemy kotynium. Musimy uzupełnić cały budynek kotynium. Okej, trochę tego tu jest, ale to się szybko robi, więc... 15 uszkodzeń budynków jeszcze mamy. To nie jest uszkodzenie. A, te kraksy chyba też trzeba. Tak, tak. Trzeba się to wklikać. Okej. Jeśli mamy 0 kotów, 9 uszkodzeń budynków, więc będziemy musieli tylko poszukać uszkodzeń budynku. Załatać wszystkie pęknięcia, dziurwy. Ciekawe, tego się nie spodziewałem. Tak w sumie w samym środku tego klikania. Nie powinno się też to naprawić? Okej, są jeszcze 3. Więc zaraz co zrobimy, tylko muszę zobaczyć, gdzie jeszcze te uszkodzenia mogą być. O, tu okno. O, crack jest tutaj. Okej, find everyone in the storm damage building. Okej. Wow, Nie skończyłem jeszcze oczywiście tamtego pokoju, będę musiał do niego wrócić. Okej. Dzień został uratowany po raz kolejny. Naprawdę daję z siebie wszystko. Dziękuję za twoją pomoc. Wiem, że w budynku jest jeszcze wiele kotów, które potrzebują twojej opieki, więc bardzo chciałbym mieć swoje towarzystwo. Pozwolę ci dokończyć pracę. To było dobre. Dobra, byliśmy w sypialni wtedy jakoś. Szukaliśmy płyty. No tak, bo myśmy skończyli prawie całość, dlatego. Ale trochę tych płyt jeszcze tu jest do poszukania. To nie jest takie łatwe. Okej. O, jest! I ostatnia, przedostatnia płyta. Tu.
Teraz możemy wrócić i poszukać płyt. Tutaj. Są jakieś płyty. A to nie są te, to musi być takie w plastiku. <laughs> Jest, dobra, mamy. Find all CDs. All CDsy. No. O, scroll się odblokował. Making trees today. Okej, i co to nam daje? Znajdź koty. Aha, nawet pokazane jest, czyje to jest logo. Dobre rzeczy. Tu jest kot na pewno. Normalnie imię full. Ła, koty, więcej kotów, koty, czas na koty, klikać koty. A spodoba mi się to, że wiesz, osiągnąłeś w pewien sposób, nagle cię wyrywa z tego i zastanawiasz się, co się dzieje, a tu okazuje się, że musisz te koty zbierać. Bo nagle wydarzyła się burza za budynkiem, jeszcze musisz budynek naprawić. Z tym nie mam problemu. Bo to jest kontrast, nie? Zasadniczo. Teraz będzie dopiero zabawne. Mam 4 koty do znalezienia. Okej, poszukajmy tu, może tu nie udało mi się jeszcze coś znaleźć. O, jest na pewno tu. O, tu był jeszcze. Jeszcze dwa koty. O. I możemy od razu zobaczyć, gdzie jest kolejny, ostatni brakujący. Okej, mamy to. Nie zrozumiałem wszystkiego, co powiedziałeś, ale zająłem się kotami i poprzątałem bałagan. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Chowańcy wydają głos aprobaty. Ołtarz dźwięku został przywrócony. Zasłużyłeś na moją dozgonną wdzięczność. Okej, tylko może po 22 będzie już ciszej. Okej, mamy to. Zasadniczo teraz piętro czwarte.
Tak, piętro czwarte. Mamy dwa domy. Kolejne, bo jest jeszcze piąte i pewnie jeszcze... Podejrzewam, że jak pójdziemy do piątego i razu sobie skautuję, to jest wejście na schody. Dobra, chodźmy do czwórki. Co my tu mamy? Hej, bracie, czy zjadłeś już swoją dzienną dawkę białka serwatkowego? Chciałbym, żeby moje koty były tak aktywne jak ja, ale one lubią spokojne życie. Staram się dbać o ich zdrowie, ale wiesz, jak uparte potrafią być koty. Jest grupa 4 leniwych kotów, które tylko jedzą i śpią. Znajdź ich szaszetki z letką karmą i upewnij się, że ćwiczą na siłowni, która znajduje się w holu wejściowym. Klucz jest gdzieś w pobliżu. Liczę na ciebie, Alex. To będziemy mieli teraz pakowanie. Tak. To wieszasz sztangę tak wysoko. <laughs> Chyba że ona jest tylko po to, by była ładna. Mamy znajdywać szaszetki, tak? O Jezu. Muszę powiedzieć, lodówka jest otwarta. Chyba znalazłem szaszetkę. Jeszcze jest klucz do znalezienia. O, to jest tutaj troszeczkę chyba więcej czasu spędzimy. Wiedziałem, że będzie jakiś <laughs> napakowany. O, szaszetka jeść. O dziwne, koty są leniwe, no. Kto by to przypuszczał, że koty są leniwe? Marska! <laughs> Będzie tutaj nawiązane, no nie dla kur, widzę. Tam się ciężko wyciska. To oznacza, że to jest kibel. O, szaszetka.
A, już nie ma ukrytych kotów, dobra, tylko są do znalezienia zwykłe koty. I 4 szaszetki są i jeszcze 9 kotów, dobra. Szaszetka, kot. Okej. Gdzieś na pewno jeszcze jakiś kot. No jest 7, no na pewno jakieś jeszcze koty zostały. Tu był kot. Okej. Mam niepokojąco podobną umywalkę. Czy jestem zajebaną. Idź myj naczynia. O, super. To jeszcze dwie szaszetki i 5 kotów. Mogłem ominąć. No najgorsze to to, że nie widzę. Ale mi się wydaje, że to zostawimy sobie już na następny odcinek, czy nie? Dziękuję za oglądanie, jeśli zobaczymy się w następnym odcineczku. Stawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało, na dole wszystkie linki w opisie, u góry karty na poprzednie odcineczki, na które was oczywiście zapraszam. Zostawcie suba, lajka, jeżeli wam się podobało. Cześć, cześć, do następnego. Cześć, fajnie było, pa, następnego. Pa.